Jakiś czas temu otrzymałam na Instagramie taką wiadomość. Hej Maja, jesteś jedną z najbardziej rzetelnych osób w internecie na temat manifestacji wszystkich rzeczy wokół tego, dlatego byłabym bardzo ciekawa, czy kiedyś w wolnej chwili wypowiedziałabyś się na temat tego, co jeśli po zamanifestowaniu jakiejś konkretnej rzeczy odczuwa się strach i wątpliwości, czy to na pewno jest to, czego się chce, nawet jeśli manifestowało się to od dłuższego czasu. Dziękuję za Twoją inspirującą twórczość, robisz niesamowitą robotę. Dziękuję bardzo. Teraz przejdźmy do rzeczy. Co ma wpływ na to, że czujesz lęk przed tą jedną rzeczą, którą sobie od dłuższego czasu manifestowałaś? Ewentualnie dostałam też kiedyś pytanie odnośnie tego, co zrobić w momencie, kiedy afirmując odczuwam lęk. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maya Wieczorek, a na tym kanale rozmawiamy o świadomej manifestacji i o tym, jak ją sobie maksymalnie ułatwić i uprzyjemnić. W opisie filmu znajdziesz linki do moich autorskich narzędzi, które ułatwią Ci cały proces świadomej manifestacji, niezależnie od tego, co chcesz zamanifestować, oraz link do mentoringu jeden na jeden ze mną. Pierwsza bardzo ważna rzecz, o której tutaj wspomnę, to ataki paniki, przewlekły lęk. Jeżeli myśl o sukcesie w jakiejkolwiek dziedzinie życia, jeżeli afirmowanie Twojego sukcesu budzi w Tobie lęk i to taki poważny lęk, to to jest coś do przepracowania na psychoterapii. I tego tutaj proszę nie lekceważyć, ok? Druga rzecz, która pomoże Ci zdefiniować, co u Ciebie jest przyczyną lęku, czy to po tym, jak już otrzymasz w trzy D namacalnie tą jedną rzecz, czy przed, to jest zadanie sobie pytania, czego ja się boję. No kluczowe jest to, żebyś sama przed sobą siadła w spokoju, bez żadnych bodźców, bez telefonu, bez czegokolwiek i odpowiedziała sobie na to pytanie. Bardzo często boimy się sukcesu wbrew pozorom. Brzmi to absurdalnie, natomiast bardzo dużo osób tak kozaczy mówiąc, no ja to bym tutaj chciała milion złotych, ale w momencie jakby milion złotych teraz trafiło na twoje konto, to byś się posrała w gacie. Jeżeli chodzi o lęk, czy to przed otrzymaniem namacalnie twojej świadomej manifestacji, czy po, bardzo ważną rzeczą jest świadomość tego, że to jest normalne. Normalne, jeżeli to jest jakaś duża zmiana, jeżeli to jest skok kwantowy. Skok kwantowy świadomości tak zwany. Dajmy na to, już pójdźmy za tym przykładem pieniędzy. Jeżeli do tej pory zarabiałaś najniższą krajową, nie jestem pewna, ile teraz wynosi najniższa krajowa, pewnie coś koło trzech tysięcy złotych, dajmy na to, do tej pory zarabiałaś trzy tysiące złotych i nagle pojawia Ci się możliwość zarabiania trzydzieści tysięcy złotych, albo nagle wpadasz na jakiś super pomysł biznesowy, dajmy na to, wychodzisz ze swoim produktem do świata, ze swoją usługą, coś tam, coś tam i nagle spływa na ciebie skok, <laughs> tak? Robisz skok z trzech tysięcy nagle do trzydziestu tysięcy.
I jeżeli to jest coś, na co od dłuższego czasu się przygotowywałaś, czy to przez afirmację, przez medytację, przez generalnie no, nastawianie się psychicznie na to, że coś takiego będzie, no to tego strachu może nie być. Natomiast jeżeli to jest coś, w co tak naprawdę stosunkowo niedawno zaczęłaś wierzyć, że może być dla ciebie możliwe, to może cię to przerażać. I mogą zacząć wypływać na wierzch różne przekonania typu co ja zrobię z tymi pieniędzmi, będę musiała podatki opłacić, ja się na tym nie znam, będę musiała firmę założyć, bo tam trzy i pół tysiąca bodajże przychodu to jeszcze nie trzeba mieć działalności zarejestrowanej, no ale trzydzieści tysięcy przychodu to już tak. Jeżeli czujesz strach i wątpliwości, czy to jest coś, czego na pewno chcesz, to uwaga, tutaj po prostu przedstawię niesamowicie, niesamowicie, niesamowite rozwiązanie. Niesamowicie, niesamowite. Porozmawiaj ze sobą na ten temat. Ze sobą. Ze sobą nie konsultuj tego z pięćdziesięcioma różnymi osobami. Jeżeli czujesz, że chcesz porozmawiać o tym z kimś, to porozmawiaj z jedną osobą, ewentualnie pójdź do mentorki i to nie muszę być tutaj ja, natomiast pójdź do kogoś, kto miał podobną sytuację do ciebie na przykład. No ale przede wszystkim, zanim zaczniesz konsultować to z kimś innym, siądź sama ze sobą, przed lustrem najlepiej i zacznij ze sobą rozmawiać. Czy to jest na pewno to, czego ja chcę? Możesz to sobie spisać w journalu, wtedy ci się lżej w głowie zrobi. Daj sobie przestrzeń na to, żeby po prostu wysłuchać siebie samej przede wszystkim. I tutaj kolejna bardzo ciekawa sprawa, tutaj wleci moje story time. <laughs> Nawet jeżeli manifestowało się to od dłuższego czasu, ja byłam w takim momencie w życiu, to było pod koniec tamtego roku, od bardzo długiego czasu goniłam za czymś, czego już nie chciałam po prostu, co już nie było zgodne z aktualną na tamten moment wersją mnie. A pomimo tego ja byłam tak lojalna dla tej wersji mnie, która osiąga ten jeden konkretny cel, że ja dalej za tym goniłam. I co jest tutaj niezwykle, niezwykle ważne? To jest coś, co ja polecam robić absolutnie każdemu. Ja to zawsze robię na początku każdego miesiąca. Spisuję sobie w swoim journalu, to zajmuje maks pięć do dziesięciu minut, ale spisuję sobie w moim journalu, czego ja chcę od życia. Niekoniecznie czego ja nowego chcę od życia, natomiast spisuję sobie to, czego aktualna wersja mnie chce doświadczać. Ewentualnie patrzę na listę z poprzedniego miesiąca i sobie ją analizuję, przepisuję to, co się zgadza, dopisuję to, co nowe i dzięki temu nie znajduję się już w takiej pozycji, gdzie gonię za czymś, co już nie jest zgodne ze mną i po paru miesiącach, po paru tygodniach widzę, kurwa, ja poświęcałam tyle czasu i energii, nawet jeżeli to nie było ogrom czasu, ogrom energii, to still goniłam w pewnym sensie za czymś, czego już nie chciałam i dlatego człowiek czuje frustrację, dlatego na początku każdego miesiąca Polecam to sobie robić. Tak raz w miesiącu starczy, myślę. Zastanawiać się, tak dla samej siebie totalnie, nie po to, żeby móc sobie kolejną rzecz na to-do list odhaczyć jako, nie wiem, bycie produktywną, <laughs> tylko żeby no po prostu nie było takiej sytuacji, gdzie czujesz strach, frustrację, że to, co już w końcu do ciebie przyszło, nie jest, nie, nie czujesz, że to jest już twoje. Kolejna bardzo, bardzo, bardzo ciekawa sprawa. To zwłaszcza się to pojawia w momencie, kiedy ktoś um, manifestował konkretną osobę do swojego życia i nagle zaczął bardzo intensywnie pracować nad swoim self-konceptem. Często kiedy chcemy przyciągnąć do naszego życia mm, jakiegoś typa randomowego, <laughs> chcemy zmienić jego podejście do nas. Bardzo często to wynika z no, zaniżonego self-konceptu, po prostu zaniżonego poczucia własnej wartości. I często w momencie, kiedy to nasze poczucie własnej wartości wzrośnie, to my przestaniemy odczuwać potrzebę wykonywania różnych technik, żeby, dajmy na to, przyciągnąć do naszego jakiegoś gościa, którego w ogóle nie znamy albo znamy dwa tygodnie. I w momencie, no właśnie, kiedy ten self-concept wzrośnie, to ten gość nagle się pojawia, chce z nami być, po prostu nie wiadomo co. I w takich momentach, no ty jesteś jak, a, okej. Jeżeli coś takiego budzi w tobie lęk, to warto jest się też zastanowić dlaczego. Ale fakt, że masz wątpliwości, czy ty nadal to chcesz w momencie, kiedy, dajmy na to, manifestowałaś sobie coś świadomie pół roku temu, w pół roku bardzo duża ilość rzeczy może się zmienić, umówmy się. To to jest normalne, że jeżeli to coś przyjdzie do ciebie za pół roku, to ty możesz odczuwać wątpliwości, czy to jest na pewno dalej to, co ty chcesz. Bądź ze sobą szczera, bądź otwarta, rozmawiaj ze sobą przede wszystkim i aktualizuj swoją listę tego, czego ty chcesz od życia doświadczać. To jest bardzo, bardzo ważne. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli jest coś w temacie świadomej manifestacji lub budowania self-konceptu, co chciałabyś ze mną skonsultować, to serdecznie zapraszam Cię na mentoring jeden na jeden bądź na sesję w październiku i w listopadzie mam jeszcze wolne miejsca. I do usłyszenia.